Witam Was w kolejnym filmiku. Witam Was także w tym, co wam zaprezentuję może. Zacznijmy. Tutaj jak widać, taka pogoda już taka zimowo-jesienna. Pochmurna. Kamerka widać, że trochę jakość tak rozjaśnia, bo nie wiem, może przez to, że już jest tak ciemno. Tak 15:30 jest, nagrywam, jest czwartek. Powiem wam tak, w tym filmiku powiem wam o nowych nabytkach, co się pozmieniało, co planuję i zobaczymy. Tutaj tak. Tu ich próbuję dopuścić go. Tu kurde, ona cały czas to wywala. Jakieś problemy ma swoje. Tutaj i z nią, ale coś nie za bardzo. Ty jesteś chętny na pokrycie tej samiczki. Coś jest nie tak chyba. Powiedz mi, oko. Właśnie, ty też coś mi powiesz? Dobra, koniec świrowania. Tutaj nie idzie coś pokryć problem, ale już rozwikłałem zagadkę. Tutaj widać, nie ma nic, nie ma nic. Czekają na młodzież te dwa. Dwie komory. Tutaj, jak widać, tutaj wszystko jest w porządku z naszym króliczkiem. Widać, tak ładnie się wyłożył. No, ona jest trochę taka, o widzicie, taka płochliwa. Wiesz, która ręka cię karmi, a uciekasz, zobaczysz, że nie będziesz miała jedzenia. Tutaj nie wiem, coś kombinuję, ale tam mniejsza o to, co nie? I tak, co ja wam mogę powiedzieć? Nowy nabytek do hodowli trafił. Jest to królik nowozelandzki, biały. Byłem na wystawie w Gnieźnie królików nowozelandzkich, wpadł mi w oko taki biały. Pomyślałem sobie, że tam zobaczę ceny. Były drogie, najdroższe, zobaczyłem, to kosztowało 5 stów. Ja swojego kupiłem za 100 parę. Kupiłem go. I nie ma go tu w tej hodowli, tylko jest w tamtej jakby. Też moja, ale w tamtej. I po prostu na następnym filmiku, jak może będę miał czas, to wam go pokażę i zobaczymy. Opiszę wam. To jest nowozelandzka samiczka. Będę go ją krył z nowozelandzkim czerwonym. Taka ten mieszanka kolorów. Kolorów, a nie rasy. Rasa będzie nowozelandzka i tak, tylko kolor. I zobaczymy. Ona była na wystawie, miała ocenę 92, czy tam 3, czy 4, już nie pamiętam. I po prostu pomyślałem sobie, że ją kupię. Ona jest, będzie miała rok i troszkę. No, więc rok i trochę.
Tutaj dorobiłem sobie takie, kurde, tutaj taki haczyk, żeby można dociążać te właśnie tę plandekę. Co nie? Więc tak to wygląda. Do domu zajdę, zjem obiad może. I będzie. To trzeba podnieść jak najwyżej. Tu może. Dobra. Będzie w miarę równo, o to chodzi. Tu bym musiał jeszcze podnieść o jedno oczko. Teraz. Teraz tak. Teraz może być. Kurwa jakiś. Teraz ty coś może powiesz mi, co? Ten ma taki paśnik tutaj z drewna. Nie wiem, jaka będzie jakość, ale coś wam nagram tutaj, więc tak, wody nie leję do pełna, tylko widać, leję po trochu, żeby nie zamarzała, bo już mrozy są. Rano było -4 chyba. No śniegów jeszcze powiem wam, że dużo nie było, więc liczyłem, że coś śniegu będzie w tym roku szybciej, a tu nic. Lipa, lipa, lipa. No ale to poczekamy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, co nie? Coś mi powiesz, Rudy? Masz coś do dodania? No właśnie, no właśnie. Co, damy im paszy? Siano też i... No. Dobra. Siano. No, pachnie, kurde. Tak to wygląda. Ty, kurde, króliku, być może nie wywalała tej słomy, bo se kiedyś nagrabisz i źle skończysz. To ja mam pomysł. Tu wsadzę w te oczka, że ta Franca nie będzie mogła w to wskoczyć. I co, masz teraz coś do powiedzenia? Tylko że ona, kurde, ale tutaj, tak. Tu głowę i tak robi. Tu będę musiał drutem wiązał kochowym się skręcić i ona jedynie już będzie mogła, nic mi nie zrobi. <laughs> Ha, ha, ha. Ale dobra, tam na razie to... Wiem, na razie i tu wsadzę trochę. Chociaż i tak to wywali, bo to jest taki królik, że... Swoje specyficzny.
No. Masz i się ciesz. Przegryź sobie na ząbek, coś zarzuć. Tak jak ten tutaj, osobnik. O, na ząbek, ale to jest, się cieszy. No te króliki lubią siano, jeszcze tak ładnie pachnie, to się mogą wtedy pojeść. To temu tutaj. Jeden to dużo mu nie wsadzę, bo on dużo nie zje, tyle mu starczy. Sobie właśnie tutaj je króliczek. Co jeszcze? Sypiemy im paszy. Pasy. Tylko idziemy odnieść ten worek. Dobra, tu im trochę dam, bo tyle wyskrobałem. Będę musiał umieszać na jutro. Ale tam na dwa króliki starczy. Bartek, ale czemu mówisz na dwa? Jeden. Jak są jeden, dwa, trzy. A bo trzy, bo dwa mówię, bo tu kurde są zasypowe, jak widać. I tam sobie sam konsumuję tyle, ile potrzebuję. Ty nie otwieraj, bo kiedyś wypadniesz. O, widzieliście to? Jak zaatakowała. Co za stwór. Dobra, pyk, hop. Zakładamy cyfelki i tak wygląda ich wieczorny, można by rzec, posiłek dla królików. Jeszcze tylko wody dolewam, ale na razie widzę, że mają, więc jutro rano dostaną wody, więc jak to się widać prezentuje. Więc niedługo się zbliża Mikołaj. Nagrywam to czwartek, piątek jest Mikołaj. Więc wszystkim oglądającym życzę dużo zdrowia, radości, uśmiechu, żeby spędzić te święto Mikołaj z rodziną, żeby wszystko wam się spełnienia marzeń, pomyślności. I ja tylko bym chciał życzyć, żeby ten kanał się rozwijał.
Więc myślę, że do świąt jakbyśmy wbili 150 subskrypcji, mamy 130, 20 subskrypcji. Myślę, że jest to możliwe, żeby wbić te 150, 20 brakuje. Do świąt, czyli do Wigilii albo do Sylwestra. Jak będzie to 150, to w Sylwestra może coś postrzelamy na filmiku, coś wam odpalę i zobaczymy. Więc no, trzymajcie się, do następnego. Niech wam Mikołaj młodszej widowni przyniesie fajne upominki, prezenty. Więc do następnego, trzymajcie się.